Lisowczycy. Lisowczycy to formacja lekkiej jazdy zorganizowana na początku siedemnastego wieku przez Aleksandra Lisowskiego. Pierwotnie przeznaczona była do pomocy samozwańczym carom moskiewskim, popieranym przez polskich magnatów. W tysiąc sześćset dziewiętnastym roku Zygmunt trzeci Waza oddał oddziały na usługi cesarza Ferdynanda drugiego do pomocy w tłumieniu powstania w Czechach. Swoją dywersją na Węgrach ocalili zagrożony przez wojska protestanckie Wiedeń. Walczyli też na innych frontach wojny trzydziestoletniej, pustosząc między innymi protestancki Śląsk. Ich działania w Siedmiogrodzie przeciw Bethlenowi Gaborowi, wasalowi Turcji, doprowadziły do wojny polsko-tureckiej. Oddziały te wsławiły się męstwem i bitnością, ale także wielkim okrucieństwem. Wszędzie dopuszczali się gwałtów i grabieży. Po tysiąc sześćset trzydziestym szóstym roku oddziały te zaczęły ulegać rozproszeniu i likwidacji.